Ten fragment jest kontynuacją pierwszego rozdziału. Chwilę wcześniej mamy scenę zwiastowania, która kończy się słowami: wtedy odszedł od niej anioł. Ale Maryja nie zostaje sama. Zostaje z Synem Bożym w swoim łonie, pod jej sercem. I nie idzie sama do Elżbiety. Idzie z samym Mesjaszem, z Bogiem, który w niej i dzięki niej staje się człowiekiem. I do tej pory w Starym Testamencie, który jest tu symbolicznie wyrażony przez starość Elżbiety, do tej pory obecność Boga była symboliczna. Boga można było zobaczyć, ale przez obłok. Był ukryty, co wyrażała też ta zasłona, która wisiała w świątyni przed Arką Przymierza. Bóg był ukryty w symbolach, a teraz nie jest już ukryty, bo przychodzi w osobie, przychodzi jako człowiek, Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi. Konkretny człowiek urodzony w Betlejem, w konkretnym roku. Mógłby mieć dowód osobisty, jakby były. To jest żywy, prawdziwy człowiek. Bóg przychodzi już nieukryty, całkowicie odsłonięty, co zobaczymy bardzo wyraźnie w noc Narodzenia Pańskiego. Bóg nawet w samej pieluszce leży na sianie. Jest czas i miejsce i konkretne osoby. To dzisiaj w Ewangelii też wybrzmiewa. W tym czasie, czyli zaraz po zwiastowaniu. W tym czasie wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Tradycja przekazuje, że to jest Enkerem. Weszła do domu Zachariasza, pozdrowiła Elżbietę. Imiona, czas i miejsce. Bóg przychodzi nie gdzieś tam, nie w jakimś przeczuciu, nie w jakiejś nieokreśloności, ale do konkretnych ludzi w konkretnym czasie i miejscu. I Maryja go niesie. Ona jest pierwsza, która uwierzyła w wypełnienie tego wszystkiego, co było właśnie za tą zasłoną. Ona znała te zapowiedzi, ale pierwsza uwierzyła, że Bóg tak bardzo będzie bliski. Pierwsza, która uwierzyła, i ona jest zalążkiem Kościoła, który dalej, czyli nas, który dalej niesie Chrystusa. I wszystko dzieje się bardzo dyskretnie, gdzieś na uboczu.
Nie w pałacach, nie w złotej świątyni. Wszystko dzieje się bardzo na uboczu. Najpierw w Nazarecie, który nie jest wspomniany w Starym Testamencie, nie jest w ogóle ważnym miastem, to jest wioska. Przychodzi do młodej dziewczyny anioł i tam w zaciszu jej domu, w niej dokonuje się pierwszy etap tego ostatnich dziejów zbawienia człowieka. Gdzieś tam w Nazarecie. I teraz idzie do Judy, gdzieś na uboczu świata to jest przecież. To jest daleka prowincja ówczesnej stolicy świata, czyli Rzymu. Gdzieś na marginesie, właśnie tam. Przychodzi Bóg, jakaś stara Elżbieta. Kto się wtedy liczył ze starymi ludźmi? I bardzo nam to też na marginesie grozi, żeby ich zepchnąć. A Bóg pokazuje, że właśnie tam przychodzi. Przez jakąś młodą dziewczynę też z marginesu zainteresowania świata. Przychodzi na uboczu i napełnia ubogich. Ubogich to znaczy tych, którzy wyzbywają się wszelkiej pokusy władzy, którzy nie mają w sobie pychy. Tych, którzy naprawdę w pokorze serca są otwarci na działanie Boga. To jest ten ubogi w Piśmie Świętym. To jest cały wielki temat ubogich. Jezus potem będzie mówił w kazaniu na górze: błogosławieni ubodzy w duchu. O takich ubogich chodzi. Tych, którzy naprawdę są gotowi przyjąć całą moc działania Boga, nie ograniczać jej ani trochę. I to dzisiejsze spotkanie i te słowa Elżbiety właściwie tak nie przystają jakoś do sytuacji, bo Elżbieta jest właśnie starą kobietą, która była naprawdę pogardzana, bo była niepłodna. Wtedy to była odsunięta od społeczeństwa, nie liczyła się, sama to przeżywała jako cierpienie, a Bóg przychodzi do niej. I ta stara Elżbieta do młodej Maryi, kilkunastoletniej, pewnie 15-16 lat miała, z jakiegoś Nazaretu, ta Elżbieta mówi, że to matka mojego Pana. Kiedy mówi Pan, to dobrze wie, o kogo chodzi. O Boga, który wyprowadził Izraela z Egiptu i który stworzył świat. Matka mojego Pana. To jakoś tak bardzo nie pasuje do tej sytuacji. Gdzieś na marginesie właśnie świata. Gdzieś na prowincji. Co te dwie mogą uczynić w tym świecie? Tak by się można było zapytać. Co one mogą uczynić w świecie, w którym liczy się moc, władza, w którym inne siły niż ich siła mają największe znaczenie.
A tymczasem właśnie tam przychodzi Bóg z całą swoją mocą do tych ubogich, którzy są gotowi Jego moc przyjąć. I ta rzeczywistość to nie jest jakieś wspomnienie przeszłości. My tu nie zbieramy się, żeby robić sobie wykład z historii, nigdy. My tu przychodzimy dlatego, że to się dzieje teraz. Mało tego, tamta scena się dzieje dziesiątki tysięcy razy na całym świecie od 2000 lat. W każdej komunii świętej to się dzieje. Kiedy przyjmujemy czystym sercem, otwartym na całą Jego moc, przyjmujemy samego Boga. Nie jakiś znak, nie jakiś symbol, ale całego Jego, z całą Jego potęgą i mocą, tak bardzo pokornego, pokazującego, jak Go przyjąć, w taki sam sposób, jak On siebie daje. Tak bardzo pokornie i ufnie. Spójrzcie, że nawet sam układ mszy świętej nawiązuje trochę do tej sceny, że pod koniec, kiedy już przyjmiemy komunię, to jest pewien pośpiech. Maryja z tym właśnie pośpiechem idzie do Elżbiety, bo przyjęła właśnie słowo Boga, które stało się ciałem. I idzie z pośpiechem. Do Komunii Świętej to msza święta trwa i trwa. Jakby mierzyć z zegarkiem, to proporcje jakby są zachwiane. Ale Bóg pokazuje, że to właśnie tak ma być. Że po przyjęciu komunii krótka modlitwa, błogosławieństwo i rozesłanie. No w niedzielę jeszcze jakieś krótkie ogłoszenia są, ale jak przyjdziecie w tygodniu, to jest komunia, modlitwa po komunii, błogosławieństwo, rozesłanie. Idziemy z pośpiechem. A jak ktoś rano przyjdzie na mszę świętą, to się naprawdę śpieszy, bo jeszcze do pracy nieraz idzie, nie? Od razu po mszy, tak wyliczone wszystko. Jest ten pośpiech. Bo przyjmujemy tego Chrystusa, żeby Go zanieść dalej. Maryja nie chowa Go dla siebie. Chociaż sama zaraz będzie wymagała pomocy, jako brzemienna, to idzie służyć starszej kobiecie w takiej sytuacji jak ona. Śpieszy się. Bóg realizuje naprawdę zapowiedź zbawienia. A jedynymi, którzy mogą Mu przeszkodzić, jesteśmy my sami. Nie oni. Nie oni, którzy tutaj dawno nie byli. Nie oni. My sami możemy być dla Niego przeszkodą. Będziemy przeszkodą, jeśli zrezygnujemy z zaniesienia Chrystusa tym wszystkim, którzy nie mają już nadziei. Jeśli zrezygnujemy z zaniesienia Go do tych, którzy Go nie znają. Jeśli zrezygnujemy z zaniesienia Go do tych, którzy może mają tylko jakieś mgliste, nieokreślone przeczucie.
To my mamy go zanieść i usłyszymy po raz kolejny: idźcie w pokoju Chrystusa i z tym pokojem, z Nim samym, nie jakimś tam pokojem, z samym Chrystusem, który jest pokojem, mamy iść do tych ludzi i zanieść go im. Jak go szczerze w pokoju serca zaniesiemy, to nawet nie musimy dużo słów mówić. Samo pozdrowienie wystarczyło, a Jan już zatańczył w łonie Elżbiety.